Robimy backstage. Milena właśnie <laughs> bierze statyw. Tutaj proszę bardzo, piękny stół, który trzeba było przestawić. W ogóle jestem u Mileny w domu od pięciuset lat.
Tylko na urodzinach byłaś, no ale to się nie liczy.
No tak. A tak to bez urodzin to byłam w, we wrześniu. No.
Ja zapomniałam w ogóle, ale w którym przejście.
O Jezu! Wypadł mi telefon z rąk.
Cześć!
Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale i będzie to kolejny challenge makijażowy. W końcu u Mileny w domu.
Tak, jak widzicie, cudowna moja sceneria. I dzisiaj przychodzimy do Was z filmem, który będzie polegał na tym, że wykonujemy cały makijaż tylko jednym kolorem. Mamy tutaj właśnie takie boskie pudełeczko, w którym są karteczki i wybrałyśmy takie kolory, które w miarę mam, mamy kosmetyki.
Tak. Mhm.
I po prostu wylosujemy, więc tak naprawdę no, nie wiemy do tej pory, jakie wylosujemy.
I tak, tutaj mamy wyłożone mnóstwo kolorowych rzeczy, jakieś kredki, cienie, dużo palet i pomadki. I są jeszcze trzy produkty, które są ogólne i jakby każdy może ich użyć niezależnie od tego, jaki będzie miał kolor. Pierwszy jest to baza pod makijaż. Kolejnym produktem jest baza pod oczy, więc już stwierdziłyśmy, że żeby te cienie ładnie wyglądały, to każdy będzie mógł sobie użyć bazy.
Tak.
I ostatnia rzecz jest to primer pod brokat.
I jeszcze jest jeden produkt, który można użyć w ostateczności, w sensie jest to taki przeźroczysty po prostu błyszczyk.
No.
<laughs> Po co ja to zrobiłam? Nie.
No tak to! Zawsze trzyma rękę.
I po prostu go użyjemy w momencie, jeżeli wylosujemy taki kolor, którego pomadki, czy tam jakiegoś produktu, który w miarę nadaje się na nałożenie na usta.
Po prostu się nie da tego zrobić, dlatego będzie przezroczysty błyszczyk, ale to w ostateczności postaram się go nie wykorzystywać.
Tak. Tak.
Jakby co, to Milena ma zakaz brązowego koloru, bo jest tam w środku, w tym pudełku jest brązowy, więc jak Milena wylosuje brązowy, to jej powiem, żeby zrobiła jeszcze raz. Ale generalnie jest pięć kolorów: brązowy, różowy, fioletowy, biały i zielony.
Co się stanęło?
No tłumaczę, jakie mam, mamy kolory w środku. Najbardziej nie chcę fioletowego, bo wydaje mi się, że jest najmniej rzeczy, które by się do tego nadawały. Ty masz zakaz brązowego.
No czułam zakaz.
O, bo masz zakaz brązowego. Jak wylosujesz brązowy, to będziesz musiała wylosować jeszcze raz.
Czy nasza skóra aż tak bardzo się różni?
Może przemieszam? To może tak, że wylosujmy te karteczki. Czekaj, może zrobię to na wizji. Wylosuj jedną karteczkę i potem otworzymy razem.
Tam ogólnie nie widać, co tam jest w sumie.
Postaraj się wylosować jedną.
No, <laughs> ale to będzie trudne.
Dobra, okej, czekaj, czekaj, jeszcze nie otwieraj, jeszcze nie otwieraj.
Tak są bardzo pozginane, więc...
Dobra, okej, uwaga i już otwieramy.
No nie no, ziom! To jest oszustwo!
No nie!
Ja mam różowy, więc w sumie nawet nie jest źle.
Róż.
Masz zieleń.
Zieleń. Zieleń.
No, przynajmniej to będzie hardcore. Ale przynajmniej możesz użyć tej pięknej bazy jako zieleń.
Jak to? Super.
Zaczynamy od bazy.
Mhm.
Każdy zaczyna od bazy.
O Jezu, jakie...
<laughs> Ja też trochę dużo nałożyłam.
To ma jak ten, jak, nie wiem jak ona się nazywa, ta z TikToka, co tak milion podkładu nakłada.
A, tak, no. W ogóle o co, o co ona tym miesza, tym jakimś patykiem?
Nie wiem, może, może ona miesza kolory czy coś?
Co to jest? No chyba. Więc mój różowy podkład to oczywiście będzie róż. I do podkładu może nie będę używać gąbki, tylko pędzla. O, taki może być.
Dobra, to ja zrobię tak, że najpierw nałożę taką cudowną zieloną bazę, która najprawdopodobniej jest pięć lat pretaminowana. Yy, I potem nałożę na to taki zielony... O Jezus Maria. I taki zielony.
No.
A ja szczerze mówiąc byłam przekonana, że wylosujesz fiolet.
Tak?
No. Nie wiem jak to... Czy ja to od razu na twarz?
Będzie super zmywanie. Generalnie.
<laughs> O tak.
Może sobie nałożę trochę na szyję.
No ja nie mogę, po prostu czuję się, jakbym jakiś krem nakładała. Przeciwsłoneczny.
Dawno tak czerwona nie byłam. Wow!
Czy ja mogę zrobić sobie tak, żeby wyglądać tak jak debil?
Tak, możesz.
E, bo wyglądam jak debil.
Dobra, yy, no to teraz korektor. I może użyjemy jako korektora jakiegoś cienia.
O, ja użyję tego jako korektora. Czy może być taki koralowy ten drugi?
Może być. <laughs> Okej, więc...
Jeszcze o, patrz, jeszcze tu jest taki delikatny.
Hmm, dobra, to ten chyba będzie lepszy.
Więc ja y, użyję jednak tego jako korektora.
Uuu, pigment jest. Okej, super korektor. Czyli tutaj pięknie pod oczami i podbiło mi to moje super cienie. Okej. I jeszcze trochę na brodę. Ty już nakładasz korektor?
Mhm.
No, już, żeby... Bo jak myśmy się malowały na Sylwestra, to ja skończyłam szybciej, najszybciej skończyłam, mimo że dziewczyny robiły tylko oczy.
Jakie oczy? Ja robiłam całą mordę.
No tak, ale ty to robiłaś sto lat. Okej, korektor gotowy.
Oczywiście. Czółko.
Teraz puder i puder na pewno nałożę gąbką, więc już od razu się szykuj.
Ja dzisiaj robię um, makijaż na Shreksusa.
<laughs> Tak, na Shreka. Dziewczyna nie czyta takich rzeczy nieumalowana.
Więc teraz e, puder. Mm, super. O, ja chyba użyję tego N Y X-a.
Okej, trochę ci zużyję tego cienia.
Spoczy. Akurat różowych cieni mam dosyć sporo.
No, to aż idealne kosmetyki po prostu do takich challenge'y.
No, Milena teraz ładnie wygląda. No i jakbyś była...
Czy ty myślisz, że ładnie wygląda?
Okej, dobra, teraz bronzer. I do bronzera to zdecydowanie musi być inny kolor. Taka szminka, która jest dosyć ciemna, ale mm, zróbmy to.
To jest challenge.
No dobra, najpierw nałożę na rękę. Okej, i nakładam tą pomadkę na ten pędzel. Nic nie widać. <laughs> Dobra, trzeba rysować.
No i już mówiłam, od razu trzeba było lecieć.
Konturowanie. Tak, trzeba lecieć na ostro, tylko, tylko nie przestać. Okej, dobra. Dobra, jedna strona. Druga, trochę nos. Teraz muszę sobie podtrzymać moje super sexy włosy i teraz pora pracować nad tymi liniami.
Brąz.
No w sumie Milena miała rację, trzeba po prostu rysować ten zacięka.
No. Dobra, teraz trzeba wybrać idealny odcień zieleni na bronzer.
Ej, nie przemyślałam tego i ta strona już pewnie zastygła. Ale ja po prostu mam timing.
Nie, kobieto.
Widać ten bronzer? No jakiś taki krzywy on jest.
Może jakieś plamy mi się w ogóle porobiły. Czemu ten cień się nie blenduje?
Ale no i to jest dopiero ruchy, a nie ten pędzel to mi gówno daje. No i gąbką to idzie.
Z Ameryki, to jest bronzer z Ameryki.
Tak, to jest bronzer.
Boże, ja, ja i moje y, konturowanie nosa równa się zgon.
Ale to mi ładnie wyszło. Taki intensywny, ale podoba mi się.
A jest...
Teraz róż. I do różu użyję super cienia, ponieważ on jest bardzo jaskrawy, ale przynajmniej będzie się wyróżniał. Okej.
Akurat te, tego typu odcienia mam dużo, więc możesz go zużyć całego.
Wow, ale to w kamerze jest mocne.
Tego zielonego.
Perfekto. Może być tak?
No. Tak już mało co widać na tych twarzach.
No. Tutaj jestem trochę uratowana, ponieważ mam tutaj yy, różowy rozświetlacz, który jest po prostu różowym rozświetlaczem i nie muszę nic kombinować.
Ślady jakiegoś asasina. No. A czy to jest zielony?
Highlight palette.
Czy to możemy zaliczyć go jako zielony?
Tak. W ogóle mi nie pasują te twoje pędzle.
Serio? Nie, właśnie ja, ja lubię takie zwykle.
No i co tu nic nie dało w ogóle? Co tu jest niby? No nie no, w ogóle nic nie widać.
To możesz użyć tego z szuflady z serduszka.
Więc y, robimy próbę numer dwa rozświetlacza. U, no to może być już lepsze. Ja lubię mocny błysk. No, teraz lepiej. Ale nadal to nie jest w ogóle ani trochę mój typ rozświetlacza. Jak ci się podoba mój rozświetlacz?
Bardzo ładnie. Nie wiem, gdzie ci się nie świeci, mi się świeci.
Okej, i teraz brwi, czyli w końcu można użyć kredki. No ja bardzo lubię robić ten y, kolorowe brwi. Ja generalnie nie maluję się kredką do brwi, ponieważ ja nie mam takiej precyzji w kredkach. Trochę krzywo.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to jest obrzydliwe. Nie mam wrażenia, że wyglądam jak jakiś elf.
No dobra, niech będzie tak. Super. Ładnie.
Mm, coś mi jakoś krzywo mi w ogóle wyszło.
Teraz y, krok uniwersalny, czyli baza pod cienie.
O tak.
W końcu.
O! W sumie naj, najprostszy krok, ale jednocześnie w sumie najgorszy, bo to jest takie, że jeżeli, że niby może uratować, ale z drugiej strony może ci się nie udać.
No właśnie, i teraz y, można użyć cieni, czyli przystosowanych produktów do oczu.
Jezu, ja raz w życiu zrobiłam taki, że cały zielony makijaż i wyglądał tak obleśnie.
No, ja nie lubię całych zielonych, całe zielone są niefajne. Daj mi jakąś najbardziej różową paletę, jaką masz.
Co powiesz na może Too Faced?
Ale w sumie pokaż ten Too Faced. No, w sumie mogę użyć tego. Więc użyłam takiego odcienia, o takiego. Czekaj. Y, tego odcienia.
Wiem chyba, jaki makijaż zrobię.
I on nie jest taki super różowy, bardziej taki koralowy.
Czekaj, ja nie mam żadnego turbopigmentu zielonego, co nie?
Y, niestety nie.
Ale nic nie widać.
Teraz czas na blendu blendu. Będę miała dziwne miny, więc się może oddalę od kamery. To jest po prostu
Jezu, ja nie mogę patrzeć, ja wyglądam, jakbym miała jakąś maseczkę, która coś, coś złego się z nią stało i nie w ogóle jest...
tak jak, jak radioaktywna.
Tak.
Lepeczek na żywo się wytrącił pigment tym, po tym blendowaniu.
Ano?
Ale w kamerze jest mega mocno. Użyję jeszcze sobie tego cienia z Mio, który mam jako róż. Tu sobie tak blendujemy. I teraz tym większym pędzlem.
Co ja teraz mam <laughs> zrobić właściwie?
I czy już nakładać turbopigment? Nie, jeszcze dolna powieka. Ale wiem, kim ty jesteś oprócz Shreka. Jeszcze Grinch przecież.
Ach, no Grinch, a jeszcze muszę zmarszczki sobie dorysować wtedy.
No, makijaż, charakteryzacja na Grincha to jest przecież najbardziej oryginalna charakteryzacja świąteczna.
Jezu, coś, coś mi blendowanie na tej powiece nie wyszło. <laughs> Siema.
Wracamy znowu do paletki Mia. I znowu bierzemy ten cień. Nie będę już wam go pokazywać, bo już wiecie, jaki to cień. I znowu dajemy na zewnętrzną.
A ja nie pokazałam, ja użyłam tego y, takiego monstera. On się tak nazywa, <laughs> żeby nie było.
Aha, takiego monstera. A to się nazywa monster?
Monstera.
Aha, monstera?
To jest ta roślina. Roślina monster. Nie, nie żadnych innych skojarzeń.
Ale jaka roślina monster?
No jest...
Te takie liście. Te takie, co każda influencerka ma. Tak, już ci zaraz pokazuję. Lekcja biologii.
To jest Monstera?
Tak, to jest Monstera.
W sumie trochę zaszalałam z tym różowym cieniem, ale jak oceniasz?
Spoko, ja z tym <laughs> też zaszalałam.
Baza. Glitter primer. I ja zawsze ten glitter primer najpierw nakładam na rękę, a potem nakładam takim pędzlem yy, szpatułką. Dobra, i teraz bierzemy Super Turbo Pigment. O, ale ładny. Super duper.
A mogę już zrobić cut crease? Skoro korektor jest... Mm,
Nie, nie możesz.
kremowy? Nie mogę?
Nie, możesz zrobić bazą. No, osypało mi się, co za szlag by to trafił.
No, w ogóle patrz, jaki pigment ma ta baza.
<laughs> Wow!
Normalnie cut crease.
Chyba cienie są gotowe i teraz czas na eyeliner i jedyne, co mi przychodzi do głowy, to po prostu eyeliner z tej kredki, którą nałożyłam na, na brwi. Wow! Ej, ale w kamerze ona wygląda ładniej niż na żywo.
Ej, patrz, zobacz, jaki ładny.
No, ale ładnie.
W ogóle dolnej powieki nie zrobiłam, a głupia jestem.
Czemu ja w ogóle robię takie długie te kreski? Nie no, też jest za długo.
I jeszcze ten serduszko na policzku narysuję.
O, zrobię to. A czym ja mam zrobić rzęsy? Ja sobie stwierdziłam, że a, sobie zacznę rysować serduszka na mordzie, bo czemu nie?
Ogólnie ja nienawidzę używać kredek do oczu.
Ale jestem teraz walentynkowa.
Ale uroczo.
Ja jestem teraz taka walentynkowa. I czym ja mam zrobić te rzęsy? No, no chyba pomadką. No, nie widać tego za bardzo.
Tam w ogóle nie widać tej kreski, ale nie no. Zatwierdź, że moja kreska jest w porządku.
O, ładne, no ładne. Nie no, ja mam takie krótkie. <laughs> Rzęsy malujemy. O nie!
Ja teraz y, będę używała tego jakże cudownego produktu kremowego. Y, tego.
Pokaż. Tego do rząs?
Na czego mam używać?
No w sumie. No więc y, zostały już tylko usta. Och, i jaki ja mam tu teraz wybór? Może użyjemy sobie tego i tego błyszczyka. Haha. Zrobimy takie duo.
Nic się nie stało. Mam na tutaj mm, produkt na palcu.
A, a tak teraz ty będziesz udowadniać?
Tak, produkt na palcu. Bo mam obrzydliwe ręce, nieważne. No i patrzcie, i nakładam na rzęsy. I naprawdę przyciskam to. I jeszcze mam takiego zimnego palca.
Ale to ładnie pachnie.
Na szczęście nie widać. Nikt się nie zdziwił, że tak się wydarzy.
Nie, to jest za ciemne.
Bo to miało być do fioletowego.
No właśnie, to miało być z fioletowego, tak. Więc nie mogę już tego użyć, no ale też szminka. Wystarczy. Bardzo jestem z ciebie dumna, że nie byłaś powolna.
Ten cień będzie bardzo pięknie podkreślał moje popękane usta.
Koniec! Wycieranie rączek.
Tak.
Shrek piąty.
Tak.
Albo gdyby Shrek powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Więc tak ja, tak ja z moim białym swetrem y, i z różowym makijażem to y, postaram się trochę to wydrzeć.
Um, oczywiście Emilka jest cała brudna.
O, jeszcze tutaj jest jakaś plamka. Dziękujemy bardzo.
Nie wiedziałam, co zrobić.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę.
I subskrypcję na naszym kanale i pamiętajcie, że żeby wbijać na nasze Instagramy.
Tak.
Y, tutaj wszędzie masze, macie nazwy. I pamiętajcie o dawaniu propozycji do różnych filmów, y, bo to się bardzo przydaje. Pa, pa!